Witam serdecznie, Szachowa Polsko. To jest ten dzień, moi drodzy. Z tej strony rzecz jasna SzparuMen i słyszymy się nawet nie wiem po jak długim czasie, bez kawusi. Słyszymy się, moi drodzy. Witam serdecznie, kawka, herbatka w dłoni, jak to Mariancello rzecze. A ja zapraszam Was na, moi drodzy, partyjkę obrony Benoniego i tutaj pochwalę się oczywiście tym, czym chwaliłem się wielokrotnie. Zapraszam na stronę szparumen.pl, gdzie kurs Benoniego cały czas można nabywać, cały czas poszczególni adepci obrony Benoniego dołączają do programu szkoleniowego, także warsztat, armia benoniarzy cały czas w Polsce się rozrasta, nie tylko w Polsce, nawet za granicą. Ale my przejdźmy już do partii, moi drodzy, może sobie opowiedzmy mniej więcej, co tutaj się dzieje. W obronie Benoniego często oddajemy centrum, w zamian za to, aby później to centrum przeciwnikowi całkowicie zdemolować. Gramy w ogóle ze Szwedem, The Swedish Mafia, zawodnik wyżej notowany ode mnie, natomiast bez tytułu. No i jak nam to się podoba? Czy nam się to podoba, czy nie? Okej, graliśmy już z tym agentem. Okej, dobra, graliśmy z tym agentem, także nie ma tutaj w ogóle o czym rozmawiać. Gramy sobie partyjkę. Rywal zdecydował się na atak czterech pionów, więc taki wariant najostrzejszy. Problem jest taki, że tutaj jak się zasłonimy skoczkiem bądź gońcem, to białe mają przygotowany ruch E5 i taka jest idea stojąca za posunięciem F4, także tutaj musimy nieco się uniżyć i cofnąć się skoczkiem z F na D7, ale przynajmniej dzięki temu wprowadzamy gońca do gry. Bardziej może aktywujemy go, bo on już jest wprowadzony. I tutaj moja idea, która opiera się na opóźnieniu roszady, skoczek B4 i posunięcie A6, żeby wybadać, gdzie tenże goniec odejdzie i dopiero pod to dostosować plan gry. Tutaj jest takie najczęściej, może nie najczęściej, bo najczęściej jest goniec E2 stosowane, ale często goniec bije D7 jest opcją. W partii goniec D3 i tutaj pamiętam, że tego gońca można było dziabnąć. Tego gońca można było dziabnąć, bo ten skoczek stoi dobrze, ale niekiedy jak goniec na przykład odejdzie na B1, to... Ale dobra, ja zrobię roszadę jeszcze. Jeszcze chwilę zaczekam. Bo jak rywal odejdzie gońcem na B1 od razu, to ja mam ruch C4 i wtedy od razu fajnie pole C5 dla skoczka mi się zwalnia. Przeciwnik gra wieża E1. Przyznam się szczerze, że hetman C7 mi się tutaj podoba. Wieża E1 po to, żeby tutaj dojść do E5 z pewnością. Aha, mogę koń F6, ale po koń F6 dostanę H3. To mi się troszkę nie podoba. A co jak hetman C7 z planem C4? Może tutaj czegoś nie dostrzegam, ale tak na pierwszy rzut oka wygląda bardzo sensownie.
Goniec E3. Ja zagram C4, goniec na B1 i ja koń C5. Wtedy rywal zagra gońcem na D4, ja koń B3, goniec G7, tak? I że po król G7 wieża A3. Ale coś tam się dzieje, nie? Dobrze. Mogę jeszcze wyczekać przeciwnika, tylko nie wiem, czy ja chcę to robić, bo mogę wieża E8, tylko dostanę wieża C1 wtedy, nie? O, dobra, może zagram wieża E8, wyczekam przeciwnika troszkę. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. To jest partia szachów szybkich, partia 10-minutowa, więc też tutaj ten czynnik praktyczny jest istotny. I ja chyba zagram... Aha, tylko po C4 ja nie wiem, czy on nie chce odejść gońcem na F1, wiecie? Żeby na koń C5 móc zbić na C4. Ho. Może wieża B8 zagram? Żeby mieć C4 i do B5 dochodzić od razu. To mi się podoba, no. Okej, goniec B1 od razu, więc ja C4 nie gram, tylko gram B5. Żeby cały czas pole D4 utrzymywać pod kontrolą. Pole D4 jest bardzo ważne w tej pozycji. W ogóle stęskniłem się za kawusią, zobaczymy, jak mi pójdzie. Dawno nie grałem w ogóle w internecie dyszek, poza tym co ostatnio na streamie. Także zobaczymy. Tak, tu troszkę się obawiałem o tego skoczka właśnie, to o czym wam wspominałem, że czasami brakuje nam na niego pomysłu. No ja chyba nie mam nic lepszego do zagrania niż goniec B7, żeby w razie czego mieć konia F6 i po E5 bić na D5. Taki tutaj pomysł mi przyświeca. Zobaczymy, czy ma to jakkolwiek sens. Chcielibyśmy zagrać wieża E7, wieża E8, tylko wtedy po E5 biciu dostajemy D6 z widłami. Bo hetman tutaj pięknie strzeże tego piona. Także to mi się troszkę nie podoba, ale coś tu się znajdzie. SzparuMen coś tu wykombinuje, co? Wieża E7, E5, wieża E8, koń E4, tutaj jest taki ruch. Nieprzyjemny, no, nieprzyjemny bardzo nawet bym powiedział. No dobra, mogę koń F6 po prostu, nie? W tej pozycji. Co prawda nie atakuje rywalowi niczego, ale może właśnie przygotowuje się do wieża E7. Żeby na E5 mieć koń... Coś mi myszka tutaj coś mi myszkę tutaj przerywa, ale miejmy nadzieję, że to nic poważnego. Nastąpiło G4. Czy nas to boli? Chyba nie. Nas to nie boli. G5, koń F5, koń H5 i F5 tam jeszcze, co prawda, trzeba by uważać, ale ja mam niby F6 zawsze na to. Ta przewaga przestrzeni jest tutaj lekko odczuwalna, trzeba przyznać, nie? <clears throat> C4 teraz niewiele nam daje, bo nie mamy jak tym skoczkiem tutaj wleźć. Może to był problem, może to był błąd, może trzeba było tym skoczkiem może jednak na C, grać C4 i koń C5. Nie wiemy, tego się nie dowiemy w najbliższym czasie, bo wieża E7, F5, wtedy mam koń D7, G5, F6.
Nie jest to przepyszne leczo. No dobra, wieża E7, spróbujmy, zaryzykujmy. G5, koń D7, F5, F6, żeby nie dać F6 przeciwnikowi samemu. <clears throat> Spróbujmy w ten sposób. Obawiam się trochę goniec H4 z planem E5. Chociaż może mogę zagrać wieża E8 i na E5 oddać jakość. Najpierw jakość, potem jakość. Jak to mówią. Antek mi kiedyś taką rozkminkę przekazał i tak zapamiętałem sobie. Goniec H4, może C4? C4, E5, no właśnie. Ale ja chyba zagram C4 i po E5 koń bije D5. Goniec bije 7, hetman E7, ED, hetman D6. Oddaję jakość. Let's try it. C4? Jakiś hetman C5 może? Coś trochę rozruszać te pozycje by pasowało. Mam nadzieję, że nic nie podstawiłem, bo to jest bardzo trudna pozycja do ogarnięcia. Mogę jakiś H5 wrzucić, żeby G5 sprowokować. Chociaż H5 GH muszę się liczyć. Ale szczerze powiedziawszy, oddanie wieży za tego silnego czarnopolaka nie brzmi jak zły interes. Tylko żeby rywal jeszcze chciał go wziąć. Bardziej jakiś F5 się obawiam. Po F5 nie wiem, czy jakiegoś H6 nie muszę grać, wiecie? G5, koń D7, tu jest luz. I po F5 zdążę się przegrupować. Nawet cofnę się wieżą. Ale faktycznie ta wieża i goniec podchodzą pod pewne motywy, które są nieprzyjemne. Dobrze, że rywal długo myśli. Mamy czas, żeby coś wykombinować. Król G2, wieża E8 chyba. Trudna pozycja, bo tutaj też figury rywala są poblokowane. Hetman D2, czyli rywal jakiś koń bije B5 tutaj chce mieć w zanadrzu, ale nie wiem, czy to jest coś, co... Dobra, czekajcie. Wieża E8, koń bije B5, hetman C5. Koń BD4. Czuję, że tam jest dobrze. Koń bije 4 po prostu. Na E5. Na E5 gram koń D5.
G5, koń H5, F5. F5 trochę nieprzyjemne. Na F5 może H6 dalej muszę grać. F5 GF. Może GF mnie ratuje jeszcze. Bo na F jak mu otworzę tutaj linię E, to będzie bajecznie. GF, GF. Jakiś król H8. No jest docisk, nie? Dociska mnie tu przednio. Ale nie oznacza to, że jest sytuacja patowa. Jest to sytuacja trudna, ale stabilna póki co. On ma dużo rzeczy do policzenia. Ok, król G2, czyli poprawia pozycję. Coś, co jest najbardziej problematyczne. Jak rywal nie podejmuje bezpośrednich kroków, tylko odbija piłkę. Bo jak my możemy poprawić tę pozycję teraz? Powiedzcie mi, moi drodzy. Hetman C5. Na goniec F2 może hetman C8. Może w ogóle hetman C8 być ciekawe. Ale tam nic nie ma, bo goniec G3 po prostu. Spróbuję hetman C5 tak trochę podciągnąć tę... H5, GH, koń H5, goniec E7, oddanie jakości. Ma to jakiś sens. Ma to jakiś sens, moi drodzy, tylko jaki? Mały czy nie mały? Koń D3, bicie, bicie, bicie. Tam B4 mogę zagrać wprawdzie. Koń D3, bicie, bicie. Hetman D3. B4. Nawet koń A4 powiedzmy, tak życzeniowo myśląc. Na wieża bije 4, on ma goniec bije F6. Wieża bije E1, co prawda jeszcze. No grubymi nićmi szyte to jest, moi drodzy. Nie chcę was tutaj martwić. Spróbuję jakoś hetman C5. Spróbuję hetman C8. To koń bije B5 jest wtedy. Dobra, chyba hetman C7 wrócę.
Piłka po stronie przeciwnika. No póki co gra rewelacyjnie ziomek. Nie można się do niczego przyczepić. Koń bije B5, AB. Hetman bije B4, koń bije E4 mamy. Wówczas. E5, koń bije D5. To jest git. Goniec D4 pewnie jest najmniej przyjemne. Ale może po goniec D4 zagram H6? Żeby to G5 osłabić troszkę. Pozycja jest naprawdę trudna. Jest złożona. Wziął. To jest chyba dobra informacja. Bo tutaj coś się chociaż dzieje. Dobra, teraz pytanie, bo mogę zacząć od goniec A6. I wtedy będzie mu ciężko i tak tego pionka obronić, wiecie? A nie puszczę mu A6 samemu. Chyba tak zagram, bo on chyba policzył koń bije 4, że tam mi walnie, walnie i walnie na B5. Spróbuję goniec A6. Nie wiem, czy to ma sens. Chociaż E5 tutaj jest. E5 koń bije D5. ED. Koń B4. DC. Ja tu mam wieża E1 i goniec B2 jeszcze. 3 minuty na zegarze też, moi drodzy. Bo na koń D2 mam koń bije D5. To jest trik. I on nie ma chyba jak tego pionka utrzymać. Przynajmniej chcę w to wierzyć. Chcę w to wierzyć, że on nie ma jak utrzymać pionka. Goniec H4, kurczę pieczone, coś takiego znalazł. Niepocieszające mocno, bo to jest dobry ruch, którego nie widziałem niestety. Spróbuję H5. Dobry ziomek, dobrze gra ziomek, naprawdę. Stara się bardzo mocno kontrolować tego mojego Benoniego. Mało komu się to udaje. G5 koń bije 4, rzecz jasna. GH koń H5, to jest moja puenta. Chcę oddać tę jakość. Nawet primowa ustawię. Nie wiem, czy on nie walnie na F6 i wtedy na H5. E5 od razu nastąpiło.
O kurczę pieczone, no. Co tu się dzieje? Może hetman D7 zacznę. Tylko hetman bije D6. Nie, nie daje hetman D6. Na EF mam hetman G4, król F2 i wieża bije E1. E6 wezmę. Kurczę, tego też nie widziałem. Na goniec E8 wieża bije E1. Goniec F5. Co tu się dzieje, widzowie? Minuta na minutę.
No mój goniec nie gra. Ja muszę tak zagrać chyba w ogóle. Ja nie chcę mu tego hetmana dać przestawić. O kurde, wieża bije B2. Nie, nie miałem. Może miałem? Benoni! Benoni! <laughs> Tak jest! Ale fajna partia. Uch! Tak jest, o to chodzi. O to chodzi. O to w tym życiu chodzi. Kliknijmy przegląd. Ale jaja. No, dobra, dobra, dobra partia na rozgrzewkę. Dobra partia na rozgrzewkę po przerwie. Jak widzimy, do samego końca było ciężko. Wow. Ale trudna partia. Dobrze grał ziomek w ogóle. To jest ciekawe, bo jakby wydaje mi się, że graliśmy bardzo ideowo i bardzo, bardzo dobrze, a wy nie widzicie tego, ale engine tutaj ocenił naszą siłę gry na 250 na chesscomie, więc to nie jest chyba wymarzona sytuacja, ale z drugiej strony zobaczmy, moi drodzy, rozpocznijmy przegląd. Skoczek F6, C4, C5, tu jest wszystko w porządku, no ta przewaga w Benonim według komputera oczywiście jest. Nigdy tutaj nie mówiliśmy, że jest inaczej, natomiast pozycje są na pewno turbo ciekawe, nie? No i właśnie ja pamiętałem, że tutaj kompek chce, żeby bić tego gońca, ale chciałem przytrzymać to napięcie troszkę dłużej. Goniec E3, wieża E8, H3. Jednak C4 trzeba było grać, tylko co po goniec F1, mój drogi? Aha, po prostu koń C5 i na goniec C4 mam konie 4. Ja się trochę bałem, że tutaj będą jakieś motywy z niebronioną figurą na linii E, szczerze powiedziawszy. Zagrałem wieża B8, goniec B1, B5.
Aż dziwne, że C4 nie zagrałem. Tylko goniec D4 i co? F6? Ja myślałem, czy F6 nie mam tutaj grać. I zaraz koń C5. Tak chciałem bardziej. Tak po prostu zbić łopatologicznie, ciach i koń C5, czy hetman C5. Okej, koń C5, koń B3. W ogóle niczego się nie boję. No tak, bo na D3 wchodzę lub na B3. Rywal nie jest się w stanie przed tym obronić. Ciekawe. Goniec B7, goniec F2, koń F6. No i tutaj już była degrengolada. Benio grengolada. Beniolada. O kurczę, koń D5 miałem. Ja cię kręcę, ile tutaj taktyk wchodziło. To jest właśnie to, co w Benonim kochamy. Czekajcie, koń D5, koń D5. Koń D5 i na czym to się opiera w ogóle, że po goniec bije 7 jest C3? A nie, po prostu koń 7. Tutaj jest zrozumiałe. A po ED? Okej, wieża E1. Dajmy na to, że wezmę to gońcem. A, po prostu gram bez figury. I na końcu hetman C5 jest G. Ciekawe, ciekawe, no. Hetman C5, goniec F2. Tutaj nie miałem za bardzo pomysłu, koń B5. I tu mi się goniec A6 podobało. Bo koń D5... Aha, dobra, bo ja chciałem tylko na E4 bić. Ale koń E4 mi się nie podobało, bo bicie, bicie i hetman bije B5. I uznałem, że to jest zła pozycja dla mnie po prostu. Goniec A6, żeby tutaj pobronić, tylko niestety nie widziałem goniec H4. W ogóle cały czas stała ta taktyka, to jest niebywałe. ED i wieża E2? Nie, wieża E1 z planem wieża E2. Wow! I wieża B2. Dobra, to mogłem znaleźć. To mogłem znaleźć, bo po hetman A3 pewnie jest jeszcze C3. Myślałem, że C3 na dobicie. W ogóle błąd za błędem, nie? Każdy ruch to błąd. Depresyjne są te szachy trochę. Hetman A2. A, wieża B2, powtarzamy, tak? Okej. Hetman E7 i na E2. Niesamowity wariant Benoni. Naprawdę mega ciekawa gra. Ale trzeba to wszystko widzieć. Hetman D7. Czyli najpierw zbić, żeby na D6 mieć teraz hetman D7, tak? No właśnie, bo ja nie widziałem, że po hetman D7 jest E6. Jakby widziałem E6, ale że goniec G6 jest jeszcze. ED. Wieża E4 błąd. Hetman D2, C3. No do samego końca było mega, mega ciężko, nie? Mieliśmy swoje momenty, jasne, ale widzimy, że rywal też jak podstawiał, to też nie tak banalnie, tylko że my naprawdę musieliśmy się wzbić na wyżyny benonowego zrozumienia taktycznego, nie? I tu się przestraszył przeciwnik. Tu chyba zagrał all-in po prostu, już nie mając czasu. Czy to jest plus 3? Okej, no to to już jest bardzo konkretna pozycja, nie? Bo pamiętajmy, że tutaj ja mam dwa piony, rywal ma piona idącego.
Tu się po prostu chyba, wiecie, podpalił przeciwnik, nie? Na niedoczasie. Ale tak, wytrzymaliśmy napięcie, nie rozlecieliśmy się w tej pozycji i za to zostaliśmy wynagrodzeni. Także 2 na 1 mamy bilans z Swedish Mafią. Wychodzimy na prowadzenie w naszym pojedynku. Pewnie jeszcze niejednokrotnie w tej serii się z tym zawodnikiem spotkam. Serdeczne dzięki za to, że byliście ze mną. Ja się odmeldowuję. Polish Mafia górą, Szparumenowa Mafia górą, także to najważniejsze. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, napisz w komentarzu Mafia, przypnę Ci serduszko, a ja zapraszam Cię już za tydzień, gdzie będziemy się słyszeć w kolejnym tego typu odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć!